Jasiu, kochany, ze względu na święto, no, możesz sobie wyobrazić, może być święto matki, ale najważniejsza jest miłość między nami, moim zdaniem. Obiecałem ci piosenkę, że zaśpiewam dla ciebie kiedyś. Myślę, że będzie ci miło. Piosenka ma głębokie uczucie. Znaczy z mojej strony, rozumiem. I chciałbym, żebyś to potraktował jako poważnie. Piosenka nazywa się Weź mnie przytul. Nie wiem, czy ją kiedykolwiek słyszałeś. Ważne jest uczucie. Wiem, że jesteś daleko, jesteś w Gdańsku, więc pozwolę sobie, po kaszubsku nie potrafię, pozwolę sobie tym akcentem niemieckim te kilka słów przekazać, żebyś może lepiej zrozumiał.
Lieber Janek, also zum Anlass des Feiertags wünsche ich dir Glück, Gesundheit, Erfolg, Liebesglück, viel Geld, schöne Akkorde, neue Stücke im persönlichen Leben, auf der Bühne und abseits der Bühne. Auch viel Freude beim Zuhören, Liebling. Lass uns anfangen.
Piosenka Weź się przytul. Nie szukam, ja wszystko mam. Ja trzymam to w rękach, bo nie chcę wypuścić już nic. Nie chcę przygód, ja ciebie mam, ciebie mam. Większą przygodę, jaką zesłał mi Pan. Ja się nie nudzę, ja się tobą nie nudzę. Codziennie od nowa cię kocham, no kocham, więc chodź. Weź nie pytaj, weź się przytul, weź tu ze mną, weź to bądź. Weź się młodnie, weź się starzej, razem ze mną i kropka. Weź nie pytaj, weź się przytul, weź tu ze mną, weź to bądź. Weź się młodnie, weź się starzej, razem ze mną i kropka. Kiedy stuknie nam 70 lat, kalafiory i bzdury, dziewczyny młode do mnie, ech i ach. Ty wołaj mnie, wołaj mnie, Weź się świnku, weź się przytul, weź tu przy mnie, tu trwaj. Weź się modny, weź się starzej, weź razem ze mną zawsze bądź. Dziękuję, Janku, to naprawdę był zaszczyt zagrać dla ciebie. Zaszczyt, ogromny zaszczyt.